No dzień dobry. Ania Pacholak, dietetyk inaczej, gadanko na śniadanko. Dzisiaj z życia wzięty czwartek, czyli historie gabinetowe. Dzisiaj będzie historia gabinetowa, która zajmuje większość mojej głowy. Lecimy! W zdrowiu do setki.
Lecz w zdrowiu do setki. Dobrze, że jesteś. Lecz w zdrowiu do setki.
Dzisiaj jest święto nietypowe pod tytułem Międzynarodowy Dzień Sprawiedliwości Społecznej i Dzień Fajki. Pamiętam, mój tata miał kiedyś taki okres bardzo krótki, ale miał, kiedy palił fajkę. Do dzisiaj pamiętam zapach tego tytoniu. Nie wiem, czy to było fajne. <laughs> Myślę, że nie. Ale sprawiedliwość społeczna i tak nie ma sprawiedliwości. W naturze przecież też nie ma sprawiedliwości. Po prostu wygrywa silniejszy. Takie jest moje zdanie. Nie osiągniemy tej sprawiedliwości, choćbyśmy zrobili nie wiadomo co. Ale dzisiaj historia gabinetowa. Zdarzają, połączę kilka historii gabinetowych w jedną, żeby dać wniosek, może trochę motywację, może zachęcić do dyscypliny. No właśnie, Łukasz Adamczyk, człowiek, który przygotowuje się już za kilka dni, będzie miał swój start w biegu na sześćset jedenaście kilometrów. To jest pacjent podopieczny, bo jeśli trafia do mnie osoba zdrowa, która chce być poprowadzona, żeby coś było jeszcze lepiej, no to już nie jest pacjent, to jest podopieczny. Jest to podopieczny bardzo słuchający. To jest pacjent, który nie ma wymówek. Jedzie na Sri Lankę i tam znajduje masło, biegnąc pięć kilometrów w jedną, pięć kilometrów w drugą, żeby to masło zdobyć. I robi wszystko, żeby być na keto i w kraju, gdzie nie ma wołowiny, bo przecież krowy są świętością, potrafi znaleźć taki sposób, żeby nie wytrącić się z keto, żeby jedzenie było tak zwana czysta miska. I teraz jak się ma do tego spora część pacjentów, która mm, jakby to powiedzieć, szuka odstępstw. Bo były imieniny, bo były urodziny. Okej, spoko, ale raz w tygodniu? No, to już mija się z celem bycia na keto. Jeśli tu wpadnie banan, tam wpadnie mm, kawałek ciasta, a za chwilę ktoś kupi porcję lodów i a dlaczego nie, chętnie sobie zjem, to to już nie mówimy o stylu życia, bo wtedy szukamy na siłę powrotu do starych zachowań i chcemy zmienić styl życia, zachowując stare nawyki. Jeśli jest jakaś uroczystość, to muszę jeść słodycze. No ale to są słodycze przecież własnej roboty. <laughs> Dla mnie żadna różnica. Zwłaszcza jeśli mam pacjentkę, która powinna jak ognia unikać glutenu, no to nie ma czegoś takiego, że raz w tygodniu zjem sobie ciastko, bo tym ciastkiem raz w tygodniu zepsujesz absolutnie wszystko. I tutaj jak chcesz powiedzieć, że w przypadku nietolerancji glutenu zachowasz zasadę osiemdziesiąt dwadzieścia? Skoro przez osiemdziesiąt procent czasu trzymałam się dobrze, to te dwadzieścia procent mogę się zatruć. Bo to tak wygląda. Nie trój się w ogóle. Jeśli szukasz przyjemności w życiu, poszukaj jej w innych sferach życia. W rozmowach, kontaktach, w relacjach, w oglądaniu przyrody, w posłuchaniu dobrej muzyki. Ale czy to musi być znowu żarcie? Naprawdę? Najedz się tak, żeby się odżywić. Łukasz Adamczyk bardzo dokładnie to mm, czuje, pilnuje. Dla niego jedzenie jest pożywieniem. A czy przyjemnością? Czasem tak, bo jak się trafi fajny kawałek mięsa, który jest wyjątkowo pyszny, no to tutaj też wchodzi przecież przyjemność. Ale pożywienie przede wszystkim. Jedzenie ma cię odżywiać, a nie przytulać. Przygotuj się do postnego piątku. Jutro nie jemy. Oczywiście nie zmuszam, a zachęcam. Dobrze, że jesteś. Pa!